Jest to rzeczywiście wyjątkowa uroczystość, jest to Dzień Patrona, który obchodzimy tradycyjnie co roku i właśnie w listopadzie, ponieważ najprawdopodobniej jest to data, kiedy urodził się Stanisław Staszic. Młodzież przeżywa, uważam to wraz z gronem pedagogicznym i z dyrekcją ten dzień, ponieważ no, czcimy go tak godnie, uważam. Przygotowaliśmy część artystyczną, w tym roku na poważnie, oraz mamy gości wyjątkowych, no, sportowców formatu światowego. Są nimi Szymon Kołecki, Adrian Zieliński i Arsen Kasabijew. Szkoła oczywiście skończyła w zeszłym roku projekty unijne, były one dwa realizowane, są już zakończone. Ubiegamy się o nowy projekt, ale na razie nie będę tutaj szczegółów upowszechniać, ponieważ jest to wszystko w trakcie, że tak powiem, przygotowań. Jeśli chodzi o moją szkołę, jest to szkoła, w której uczy się młodzież w liceum, w technikum i w szkole zawodowej. No mi się wydaje, że jednak będę zmierzać w tym kierunku, aby była to szkoła samochodowa i też aby istniało liceum, ponieważ co roku mam nabór do liceum i mi się wydaje, że ta konsekwencja powinna się pojawić w następnych latach. Szkoła jest szkołą bezpieczną. W październiku została zakończona ewaluacja całościowa szkoły. Dostaliśmy dobre oceny, szkoła została wysoko oceniona, z czego bardzo się cieszę. Mamy również dobre wyniki, jeśli chodzi o egzaminy potwierdzające kwalifikacje zawodowe. Są one powyżej średniej krajowej, z czego bardzo się cieszę i uważam, że to powinno zachęcić młodzież do tego, aby kontynuowała po gimnazjum naukę w mojej szkole.
Dzisiejsza uroczystość jest dla nas jedną z najważniejszych uroczystości w szkole. Bardzo się cieszymy, że
Dowiemy się trochę o naszym patronie szkoły i ten apel pomoże nam poznać jego historię. Nie ma lekcji, więc jest bardzo fajnie. Co jeszcze? Jest to ważna uroczystość i powinniśmy w niej uczestniczyć, dlatego.
Cieszymy się bardzo, że odwiedzą nas goście.
Dzisiejszy dzień patrona jest dla nas przede wszystkim sięgnięcie do tego wszystkiego, co zostawił nam ksiądz Stanisław Staszic. Ja dzisiaj często podkreślam i na kazaniu podkreślałem, że był księdzem, był księdzem. I dzisiaj też powołałem się na niego, mówiąc o Ewangelii, w czasie mszy świętej, że on szedł drogą świętego Pawła. Wiara bez uczynków jest martwa, czyli miłość przede wszystkim względem człowieka. Względem człowieka. Ona musi jakby no iść tą drogą ku niemu, a z drugiej strony człowiek, który jakby tutaj wpatruje się w tę postać dzisiejszego patrona, no to Nie inaczej, jak tylko tę miłość przejawiać w taki sposób pozytywny względem bliźniego, miłość bliźniego. Myślę, że to jest najważniejsza taka myśl tego dzisiejszego dnia dla mnie, bo kiedy właśnie też myślałem przez ten czas o homilii, ale też o takim przesłaniu tej dzisiejszej uroczystości, to bym powiedział, że właśnie to jest to miłość bliźniego. On poszedł za świętym Pawłem, prawda? Ale to jest dla nas też taka nauka i takie sięgnięcie do źródła Ewangelii.